pięćdziesiąt dwie sekundy, pięćdziesiąt sekund i będzie sto pięćdziesiąty piąty dzień.
Gleb, Gleb, patrz, najbardziej fajny jest ten obrazek, patrz.
Cicho, no cicho, ja nagrywam.
O ten.
Tak, dla mnie też.
Ty! Patrz, ono tak stoi, on tak.
Wiem. Patrzcie na trzydzieści sekund. sto pięćdziesiąty piąty dzień będzie. Jeszcze dwadzieścia dwie miski. Ej, to może...
Ej, Gleb, włączamy to, żeby była taka fajna piosenka.
Ej, to może... To może dobiję?
Gleb, włączamy.
Dawaj, można tak. Teraz? Patrz, i ja powiem kiedy, okej? Dawaj, można... No, patrz, i zaraz kiedy. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I... Jest! Jest!
Dawaj jeszcze raz.
Jest! Czekaj. Te... A nie, bo dopiero dzień minął. Się pomyliłem. Jeszcze minuta. Minuta i piętnaście sekund. Umarł, a my mieliśmy bandaże. I trzeci, kiedy sto dni minęło, to już ostatni wyszedł. To da, da. Prosto wyszedł. Można, przygotuj piosenkę. Za chwilę. Już teraz na sto procent będę miał trzydzieści sekund. Nie. Jeszcze zaraz. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sekund. dziewiętnaście. piętnaście sekund. Też to by było takie. Mm, albo możesz zostawić już.
Może to jest będzie.
Dobra, już. Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj. Jest, jest. sto pięćdziesiąty pio-, sto pięćdziesiąty piąty dzień. Atakują, ale mnie to nie obchodzi, bo jestem... Let's go! sto pięćdziesiąty piąty dzień. Teraz czekam.